Żołnierze wyklęci to spadkobiercy liczącej około 400 tysięcy żołnierzy Armii Krajowej, największej podziemnej armii okupowanej przez Niemców Europy. Ich oddziały odtwarzano na bazie struktur AK, a głównym celem pozostało odzyskanie przez Polskę niepodległości. Słynny major Zygmunt Szendzielarz Łupaszka w ogóle nie zmienił nazwy swojego oddziału, która niezmiennie brzmiała Piąta Wileńska Brygada Armii Krajowej. Gdy generał Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek, w styczniu 1945 roku formalnie rozwiązywał Armię Krajową, polecił wszystkim działać dalej wedle własnego sumienia. Powstałe w tym samym roku Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość było największym kontynuatorem idei i czynu Armii Krajowej w warunkach okupacji sowieckiej. Ostatni komendant Zrzeszenia WIN, podpułkownik Łukasz Ciepliński, był także komendantem obwodu Rzeszów w ramach struktur Armii Krajowej. Żołnierz wyklęty to wybór drogi życiowej, postawa oporu, nieugiętości, niezłomności wobec sowieckiego okupanta i narzuconej komunistycznej władzy. Stąd czasem wymiennie wobec żołnierzy wyklętych używa się terminu żołnierze niezłomni, bo pamiętajmy, że to nie Polacy ich wyklęli, tylko komuniści. Wyklęci to Polacy z różnych warstw społecznych z przewagą pochodzenia chłopskiego. To także Polacy o różnych poglądach politycznych, socjaliści, narodowcy, piłsudczycy, chadecy, ludowcy, ale nigdy komuniści, ponieważ tych zwalczano jako przedstawicieli obcej władzy. Żołnierzy wyklętych łączyły wspólne wartości ujęte w słynnej polskiej triadzie Bóg, honor, ojczyzna. Żołnierze wyklęci to również wywiadowcy, jak na przykład rotmistrz Witold Pilecki, ułan II RP, jedyny na świecie ochotnik do niemieckiego obozu Auschwitz, powstaniec warszawski, który po 1945 roku założył podlegającą drugiemu Korpusowi Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie generała Władysława Andersa grupę wywiadowczą. Winowców komunistyczni przestępcy traktowali z wyjątkową nienawiścią, maltretowali w ubeckich śledztwach, zarzucali zdradę ojczyzny przed krzywoprzysiężnymi sądami, mordowali sowiecką metodą strzału w potylicę i zakopywali w bezimiennych dołach. Potem przez całą tzw. Polską Rzeczpospolitą Ludową wymazywali ich z pamięci, wyklinali. 1 marca 1951 roku w katowni bezpieki przy ulicy Rakowieckiej 37 w Warszawie komuniści zamordowali 7 wspaniałych Polaków. Od strzału w tył głowy z rąk Aleksandra Dreja, kata Mokotowa, zginęli podpułkownik Łukasz Ciepliński, major Adam Lazarowicz, major Mieczysław Kawalec, kapitan Franciszek Błażej, kapitan Józef Rzepka, porucznik Karol Chmiel, porucznik Józef Batory. Żołnierze wyklęci prowadzili także działalność propagandową i edukacyjną. W ulotkach, gazetkach czy większych wydawnictwach przestrzegali rodaków przed podstępnym i zbrodniczym okupantem i prosili, aby Polacy pozostali przy wartościach, które przyświecały ich przodkom. Oto fragment chyba najsłynniejszej ulotki z marca 1946 roku, sygnowanej przez majora Zygmunta Szendzielarza Łupaszkę. Nie jesteśmy żadną bandą, tak jak nas nazywają zdrajcy i wyrodni synowie naszej ojczyzny.
My jesteśmy z miast i wiosek polskich. My chcemy, by Polska była rządzona przez Polaków oddanych sprawie i wybranych przez cały naród, a ludzi takich mamy, którzy i słowa głośno nie mogą powiedzieć, bo UB wraz z kliką oficerów sowieckich czuwa. Heroiczna, choć pozbawiona szans zwycięstwa walka żołnierzy wyklętych miała sens. Tak samo jak sens miały wszystkie polskie powstania: kościuszkowskie, listopadowe, styczniowe, a w końcu powstanie warszawskie. Profesor Henryk Elzenberg napisał: wartość walki tkwi nie w szansach zwycięstwa sprawy, w imię której się ją podjęło, ale w wielkości tej sprawy.